Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ostatnia akcja, właśnie. E, no, skoro już tak się, prawda, pastwię nad tym naszym społeczeństwem Polin, powiem wam coś takiego. Urząd. No dobra, w tym moim miasteczku idę do urzędu. Przecież to już trwa ponad dwa miesiące, tak? sześćdziesiąt ileś dni, prawie siedemdziesiąt dni. Urzędy pozamykane. Jest okienko. Podchodzę, chodzi o moją geodezję, dokładnie. <laughs> To już by, nie, nieważne są szczegóły. Chcę złożyć tam kwit. Najpierw ochroniarz podchodzi do mnie, nie słyszę, drze się, okienko otwarte, wiesz, okienko jak w starym perelowskim e, kiosku. No, schyliłem się, no i mówię mu, że tamtego, panie, pokazuję paluchem na... Dzwoń pan, gdzie, gdzie te telefony są? Na drzwiach, dobra, patrzę, tu nie ma. Na zewnątrz, musiałem wyjść na zewnątrz, kolega, dobra, wyszedłem na zewnątrz, szukam tych telefonów. No jest ta, to, co mnie interesuje. Dzwonię, gdzie tam, nikt nie odbiera. Jedę, później telefon, telefony w ogóle, nie ma tego telefonu. Dobra, wracam do tego okienka, mówię, coś tu jest nie halo, mówię, albo podaj mi ten numer gdzieś tam i za... No przyszła jakaś sekretarka. O, co, halo, nie słyszę. Ja mówię, że chodzi mi o Wydział Geodezji. Nie, czy jakiś numer telefonu konkretny, to zapiszę. Nie słyszę, no to ja drę, krzyczę do niej, kurwa, ja mówię, przeproszeniem. <clears throat> No dobra, poszła, wraca, przyprowadza jakąś kolejną. Ta stanęła z metru od tego okienka. Nie, nie słyszę. Ja mówię, że potrzebuję ta, taki, taki, taką sprawę załatwić, jaką formalność. Nie słyszę, nie słyszę. Kurwa. <laughs> Delikatnie, no zapieniłem się, zapieniłem się, ale dobra, nic mówię, to ja tu jestem petent, wiecie, wiecie jak to jest? Nie no, skargę, jak mam, mam sposób na tego typu urzędników i załatwiłbym to w sprawie pięć minut. Wystarczy, powiedział, piszę skargę na, na was wszystkich tutaj, do urzędu i do województwa i rób to, to chce, tak jak będę chciał powiedzieć. Wiecie jak to działa? No to jest od razu sprawa zamknięta. Ale o co chodzi? Nie. Schyliłem się, zagryzłem zęby, powiedziałem, powiedziałem, co w końcu usłyszała. No tak, tak pan zrobił, panu formularz dam. Dała mi ten formularz, odszedłem. Pomyślałem sobie tak, zaraz, zaraz, sześćdziesiąt parę dni, ja tu przyszedłem po sześćdziesięciu parę dni. Tylu petentów było przede mną, tylu ludzi i wszyscy derrosie, bo tak wiecie, później tak przede mną darł się gość, ja później tak stanąłem, jeszcze szukałem tego telefonu, tam następna osoba podchodziła, krzyk w tym, w tym wejściu, nic nikt nie słyszy, <laughs> japy ujadają, później następną, wiecie, nie możesz stać. sześćdziesiąt cztery dni. Dziennie ten urząd to chyba z milion złotych kosztuje. Te wszystkie pensje, nagrody, premie, ci ludzie, a nie stać ich Na głupi mikrofonik i kawałek głośnika. Znalezionego na śmietniku. Przecież teraz jak zbierają te śmieci, elektrośmieci, to tam są i komputery, i głośniki, i przekaźniki, czego tam nie ma. Ludzie wyrzucają takie rzeczy, jeżeli już. Ale dobra, mogliby to iść, pójść do pierwszego. Słyszałem w telewizji, że to tak powinno być. Ich nie stać. I przez sześćdziesiąt cztery dni nikomu nie przyszło z tego społeczeństwa, wśród którego ja mieszkam, żeby może nawet taką sugestię zasugerować wójtowi tej gminy, czy burmistrzowi tego miasta, nieważne, czy staroście. Po to, ja tylko byłem w jednym wydziale, ale to wszystko, wiecie, to jest taka, taki moloch biurowy. Nie, wszyscy wolą krzyczeć, a ja teraz będę, pomyślałem sobie, ale teraz, ta, dlaczego ja, ja już, ja powiem wam, ja już parę razy powalczyłem za darmo w cudzym imieniu. Miałem z tego wielką, jedną wielką figę, a e, wywalczyłem dla kogoś jakąś sprawę, załóżmy, nawet dla społeczeństwa. I stwierdziłem, nie, ja wytrzymam, pokrzyczę, dam se na luz, a wy onuce na twarz i chodzić z dumą po mieście, bo to wiecie, pozakładali onuce, bo to było... Ja, ja miałem oczywiście chustę pod pachą, tam wcale nie zakładałem, mówię, no przecież nie stoję w tłumie, stoi, podchodzimy po, po kolei, więc ja sobie na twarz tego nie założyłem. A wy chodźcie w tych onucach i krzyczcie tam te, do tego okienka jeszcze półtora roku, bo tutaj jak fachowcy z episkopatu twierdzą, że półtora roku ten bajzel będą ciągnąć. To by było na tyle, no, wredność z mojej strony, ale z drugiej strony nie ma sensu. Ja już jestem zmęczony walką w, cudz, w cudzym interesie. sześćdziesiąt cztery dni, tylu petentów, czy tam tysiąc setki petentów się przewijało. I, i nic, zero myślenia. No po, ale z drugiej strony po co? Czy w tym kraju cokolwiek, ktokolwiek, o czymkolwiek myśli? Jak to zawsze mówię. Dobra, na razie, trzymajcie się.